Vlogmas dzień pierwszy. Hej kochani, dzisiaj mamy 1 grudnia, jest godzina 9:02 i ja mam lekcję. Miałam odezwać się do Was wcześniej, przed lekcją, ale nie zdążyłam. Od 8:50 zaczęłam lekcję, mam teraz podstawy przedsiębiorczości. Wtorek jest takim dniem, w którym cały czas mam lekcję, tylko praktycznie z 5-10 minutowymi przerwami.
Proszę panią, właśnie ja mam pytanie. Ja to zadanie pracy wysłałem, ale pomyliłem się i wysłałem na te nowe tutaj, co pani teraz przed chwilą wysłała.
Więc no, ale te lekcje nie są jakieś najgorsze, więc damy radę.
Na inna.
Później sobie otworzymy kalendarz adwentowy
Oczywiście, że nie. I kiedy to mi przesłałeś? No jakieś 5 minut temu, nie?
i no. Wracam do Was już po przedsiębiorczości i za 4 minutki mam matematykę, a później będę miała godzinkę przerwy, więc wtedy otworzymy sobie kalendarze adwentowe. Dobra, ja już jestem po przedsiębiorczości i matematyce i teraz możemy sobie otworzyć kalendarze adwentowe, więc idę po niego. Okej, ja mam tylko jeden kalendarz taki z Revolution, z Makeup Revolution, więc tutaj jest wszystko pokazane, co w nim będzie, więc na to nie patrzymy. I teraz go otworzę i otworzymy sobie pierwsze pudełeczko. Wszystko mamy tutaj, więc sobie je wyjmijmy. I zaraz tylko otworzę, bo jedną ręką mi ciężko i już Wam pokazuję, co tutaj jest. Więc w pierwszym okienku jest taki błyszczyk, taka pomadka i kolorek to Adore. I myślę, że później ją sobie możemy przetestować. Ja mam teraz jakąś godzinę przerwy, bo o 11:30 chyba mam niemiecki, więc zobaczymy się później. Już skończyłam 2 godziny niemieckiego, teraz mam polski. I później zostanie mi tylko religia. Myślałam, że mam godzinę przerwy, a wtedy co mówiłam, ale miałam wtedy kartkówkę, ale dostałam z niej czwórkę i no. Obecna. Mam nadzieję, że to mi nie spadnie. Okej. <laughs> No więc tak jak powiedziałam, skończyłam już 2 godziny niemieckiego, teraz mam właśnie polski. I po polskim będę miała chyba pół godziny przerwy i będę miała religię, a po religii planuję sobie zrobić notatkę z geografii, albo w sumie mogę ją teraz zrobić, bo i tak na tym polskim nic nie robiłam, więc zrobię teraz.
Więc zrobię teraz notatkę z geografii i ją wyślę. I na dzisiaj już chyba będę miała spokój ze szkołą. Przygotuję sobie jakieś tam książki na jutro i położę sobie już na stoliku. I to tyle. Dobra, ja już zrobiłam notatkę z geografii, już ją wysłałam. Jest 14:49, czyli za 11 minut mam religię i ta religia będzie trwać pół godziny, ale pewnie i tak ksiądz skończy wcześniej, więc wtedy się do Was odezwę i sobie pogadamy. Miałam chwilę przerwy właśnie po tamtej kartkówce z WOS-u i już zdążyłam zmontować troszkę tego vlogmasa i myślę, że właśnie po tej religii sobie zmontuję resztę, to co teraz mam i no. Ja już jestem po wszystkich lekcjach i za chwilę będę montować tego vlogmasa, ale najpierw chciałam przetestować tą pomadkę z dzisiejszego kalendarza z Makeup Revolution, więc się pomaluję i już Wam pokazuję, jak to wygląda na ustach. Ok, więc ja już pomalowałam usta i tak prezentuje się ten błyszczyk na ustach. Szczerze mówiąc, myślałam, że będzie troszeczkę ciemniejszy, ale wygląda naprawdę bardzo ładnie. Podoba mi się. Więc tak to wygląda. Tutaj jeszcze sobie wcześniej pomalowałam, żeby zobaczyć, jak to wygląda i naprawdę całkiem ładnie. Podoba mi się. Tak w ogóle możecie wpadać na mojego Instagrama, tutaj gdzieś macie nazwę i bardzo serdecznie Was tam zapraszam. I teraz chciałam wyjaśnić pewną kwestię. Jeżeli chodzi o vlogmasy, ja nie wiem, czy one będą się pojawiały codziennie. Nie wydaje mi się, żeby tak było. Mogę połączyć tak, że będzie w jeden dzień, jakby na jednym filmie będzie kilka dni. Też postaram się na tych vlogmasach robić coś fajnego, ciekawego, żeby jednak te vlogmasy były ciekawe. Może być też tak, że po prostu z jakiegoś danego dnia po prostu vlogmasa nie będzie, no bo jeżeli tego dnia nie będę robić nic ciekawego, cały dzień będę siedzieć w domu i oglądać, nie wiem, telewizor czy Netflixa, no to bez sensu nagrywać takiego vlogmasa. Ale postaram się jednak, żeby te vlogmasy były jak najczęściej, żeby były jakieś ciekawe i no, myślę, że to tyle. A teraz lecę montować tego vlogmasa i odezwę się do Was pewnie, jak skończę. Jest już 21:14 i ja właśnie zmontowałam tego vlogmasa, to co widzieliście do tej pory. I troszeczkę sobie obejrzałam telewizję. I jeszcze w międzyczasie była u mnie babcia.
I teraz będę już zmywać makijaż i w ogóle będę się szykować do spania. Jeszcze sobie pooglądam pewnie telewizję i później pójdę spać. Więc myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Zachęcam Was do kliknięcia subskrypcji z dzwoneczkiem, żebyście dostawali powiadomienie o moich vlogmasach, bo one raczej nie będą się pojawiać regularnie. I wpadajcie na mojego Instagrama, tutaj macie nazwę. I to by było na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Hej!